W dzisiejszym odcinku Fizyki po dwóch piwach, chociaż tak naprawdę jestem dopiero w trakcie drugiego, zrobimy takie oto zadanie mega maturalne, albowiem łączy ono dwa działy. Coś z prądem i coś z termodynamiką. Dobra, ogrzewam wodę. Żeby ogrzać wodę, muszę jej dostarczyć energię, ciepło, żeby zwiększyć energię wewnętrzną. W jaki sposób obliczę, ile energii muszę dostarczyć wodzie, żeby ją ogrzać o ileś tam? No z tego takiego wzoru o, że ciepełko to jest ciepło właściwe razy masa, którą mam ogrzać, razy o ile stopni. Zmiana temperatury to może być w Celsjuszach albo w Kelwinach, zmiana temperatury jest w obu skalach taka sama. No i tu mam wszystko dane. Masa, ćwierć kilograma, zmiana temperatury osiemdziesiąt stopni zagotowania, czyli do stu. No i ciepło właściwe wody to tam każdy wie, że wynosi cztery tysiące dwieście około, bo to nie jest stała, dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza bądź stopień Kelwina, whatever, co interpretujemy następująco. Żeby ogrzać kilo wody o jeden stopień, trzeba dostarczyć cztery tysiące dwieście dżuli energii. I sprawność. Jak sobie zaczniecie szukać na karcie wzorów do matury wzoru na sprawność grzałki, nie ma takiego wzoru. To dlatego, że sprawność każdego urządzenia właściwie definiujemy osobno przez pryzmat użyteczności. Na przykład sprawność takiej grzałki ja bym określił jako energia dostarczona wodzie do energii wyzwolonej w grzałce. No bo jeśli to jest taki czajnik z taką płytą grzejną, taki płaski, że ma płaskie dno, nie ma tam żadnej takiej tej spiralki, no to część ciepełka ucieknie do dna. I może się zdarzyć tak, że na przykład w grzałce wyzwoliło się tysiąc dżuli, powiedzmy w ciągu sekundy, a do wody z tego trafiło dziewięćset pięćdziesiąt dżuli, co oznacza, że pięćdziesiąt dżuli zjebało. Zapłaciliśmy za tysiąc dżuli, a wykorzystaliśmy dziewięćset pięćdziesiąt. Z naszego punktu widzenia sprawność będzie dziewięćdziesiąt pięć procent. Ta grzałka ma w ogóle tragiczną sprawność. Dobra, energia dostarczona wodzie. Wiemy, ile trzeba było dostar- dostarczyć energii wodzie, żeby ogrzać daną ilość wody o ileś tam stopni. Teraz to, energia wyzwolona w grzałce. Skorzystam wzoru na moc, ale takiego trochę innego. To jest jeden wzór na moc. Drugi jest taki, że na przykład ciepło, i to mi dosyć pasuje do grzałki. No w sumie skoro tu piszę o energii, to napiszę sobie jeszcze energia.
Ciepło to energia cieplna, więc to właściwie są synonimy. Czemu trzy różne wzory? No bo nie zawsze jest wykonywana praca mechaniczna. Czasami pojawia się energia w postaci ciepła, na przykład w grzejniku, w farelce, a czasami pojawia się energia w postaci energii promieniowania. Lasery tak mają. Albo żarówki. Więc ta energia w grzałce to będzie po przekształceniu tego. Napiszę wzór, który mi wyszedł. Czas to będzie cztery tysiące dwieście. W zadaniu maturalnym to byłoby dane raczej. Chociaż woda jest na tyle ważną substancją, że coś o niej wypadałoby wiedzieć tam. Temperatura topnienia, wrzenia. Może ciepło właściwe, gęstość też. dwieście pięćdziesiąt gramów koniecznie w jednostkach podstawowych układu S I, inaczej czas nie wyjdzie w jednostkach podstawowych układu S I, wyjdzie w jednostce chuj wie jakiej. Zmiana temperatury osiemdziesiąt stopni, od dwudziestu do stu. Moc czajnika, ile on tam miał? pięćset watów? Aha, bo to grzałka, nie czajnik, czyli pewnie taka grzałka, co się zanurza jak w więzieniu. Też nie wpisuję pół kilowata, tylko pięćset watów, jednostki podstawowe. I sprawność zero przecinek osiem. Nie bawię się w procenty, procenty są dla dzieci w gimnazjum. Wklepuję do kalkulatoru i wychodzi dwieście dziesięć. Czego? No skoro wszystko postawiłem w jednostkach podstawowych układu S I, to wynik też musiałem dostać w jednostkach podstawowych układu S I. Jednostką podstawową układu S I jest dla czasu sekunda. Koniec zadania. Mega trudne zadanie maturalne, bo łączy dwa działy. To teraz pokażę, skąd to zadanie wziąłem. Stąd. Gimbaza.